Siemanko na kanale Wiejskich Inspiracji. Po raz kolejny witam Cię na kompostowniku. Jak kiedyś wspomniałem, film z robienia pierwszego kompostownika się nie nagrał, był wadliwy, więc będzie szansa teraz nagrać drugi, ponieważ szybko się okazało, że pierwotny dołek, który wykopałem, już jest za mały. Może będzie lepszy, jak się go obuduje, natomiast w tej chwili musimy go powiększyć i zrobić drugi oddzielny, dlatego że się okazało, że część rzeczy, które poszło na kompostownik taki świeży, no to one się będą przynajmniej rok kompostować, jak nie dłużej, więc spoko mogą sobie być na kompostowniku, który wcześniej wykopałem. Natomiast okazało się, że mamy sporo, sporo materiału, który jest już nieźle przekompostowany, bo leżał rok albo dwa, albo nawet może dłużej, nie wiemy. I ten materiał będzie można spokojnie wykorzystać już przy zasilaniu i użyźnianiu pola w tym roku. Zaraz prawdopodobnie w ciągu kilku dni będziemy sadzić pierwsze rzeczy, więc na pewno się przyda właśnie taki podkład, który użyźni trochę glebę. Dlatego muszę wykopać dla niego zupełnie nowe miejsce. Tamten stary powiększyć, żeby był dużo większy, i obok powstanie drugi, w którym będziemy trzymać te rzeczy już mocniej przekompostowane. Także w ogóle fajnie, że są, bo w tym roku nam troszeczkę pomogą w glebie. W końcu mamy tutaj na Wiejskich Inspiracjach nie używać żadnej chemii, żadnych sztucznych nawozów, więc tylko kompost, nawozy zielone, biohumus i tak dalej. A swoją drogą przyjechały też dżdżownice. Zaraz pokażę. Ok, to jest ta część, która jest zbierana od jakichś dwóch czy trzech tygodni. Dokopaliśmy tutaj, żeby było styczność z ziemią, dokładnie na granicy stodoły, a właściwie odrobinkę poniżej tej granicy, ponieważ tutaj będzie ustawiona jeszcze paleta, która będzie robiła ściankę. Tutaj będzie ścianka z tyłu odgradzająca. Tam będą sobie wtedy w spokoju rosły pokrzywy, które będziemy wykorzystywać jako nawóz. One właśnie Tam pod stodołą zaczynają rosnąć, a to oznacza, że w ogóle ich nie tykam i to jest, to jest święte. Te pokrzywy <laughs> mają być święte, będą tutaj bardzo y, czule hodowane, uprawiane. Zresztą y, bardzo dużo ich tam rośnie. Teraz za chwilę to przerzucimy tu, żeby cały rok pracował ten kompost, ale najpierw idziemy po dżdżownicę. Tutaj mamy przywieziony prościutko z kompostu moich rodziców. To jest już dobrze przekompostowana ziemia, to już, to już jest mocna próchnica i to jest idealny nawóz. A po co to jest przywiezione? A no po to, co tam jest pod spodem. O. Teraz już bardzo dobrze widać. To są dżdżownice. Nie wiem, czy kalifornijskie, czy jakieś inne, ale ilość tych dżdżownic jest imponująca. I ponieważ tutaj nie znaleźliśmy żadnych dżdżownic, nie wiemy, jak szybko się same zasiedlą, to dodamy, dodamy tych przywiezionych od moich rodziców i mam nadzieję, że polubią tutaj ziemię wiejskich inspiracji, będą się rozmnażać i przerabiać kompost. A ja jeszcze pewnie dorzucę ich trochę więcej w przyszłości. Także część idzie teraz do świeżo wykopanego dołka, a część pójdzie do tego kompostu starego. Dobra, zaraz ich przysypiemy troszeczkę tą częścią kompostu, który już tutaj leży, i będą sobie mogły swobodnie się dalej rozmnażać. Dobra, reszta dżdżownic zostanie przeprowadzona do starszej części kompostu, tej, która leży tutaj od trzech tygodni. No i niech sobie gospodarują swój nowy dom.
No i okej. Tutaj mamy ziemię z wykopalisk, ale tam jest mnóstwo tego perzu, różnych tam traw, nie traw, chwastów i tak dalej, więc to zostanie wybrane, posiekane, wrzucone na kompost, a jak zostanie czysta ziemia, to ona będzie tak właśnie po, do posypywania z wierzchu. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze. Myślę, że szybciej i więcej ziemi będzie w ten sposób dzięki temu. Dżdżownice też mają lepszy chyba, lepsze miejsce do siedzenia, ale przede wszystkim też to jest mnóstwo jakiegoś siana, słomy, traw i tak dalej, więc jak tu mocniej zawieje, to to wszystko będzie rozdmuchiwać, póki nie obstawię paletami, więc ta ziemia też dociąży. I to też mi o to chodzi. Później jak będzie kompost, trzeba regularnie i dość często napowietrzać. Mniej więcej myślę, że co trzy cztery tygodnie powinien być na, przerzucany trochę, napowietrzany, żeby tam nie następowały procesy gnilne, tylko procesy próchnicze podobno, tak? Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Tak jak mówiłem, to dopiero się będę dokształcał w tym temacie, ale muszę na szybko coś zrobić. Także teraz mi jest potrzebny drugi kompost i tutaj zostawię, e, ponieważ tu będzie paleta stała, to tutaj zostawię jeszcze z pół metra przejścia i kopiemy drugi dołek, ten, taki sam jak ten poprzedni mniej więcej. dwa, dwa i pół na, na metr. Później jeszcze jak będą konkretne palety, to będę ewentualnie go poszerzał. I tutaj wykopię drugi taki sam. I tutaj będzie już na kompost, który jest bardziej gotowy do przerobienia, czyli na przykład na ten, o, tutaj ta sterta co jest, to, to jest już mocno przerobiony nawóz zielony, bo to właściwie po jakiejś trawie. Także za chwilę on tutaj wyląduje i będą dwa oddzielne komposty. Jeden na świeże rzeczy, które będą dopiero za rok używane i jeden na te, które będą jeszcze w tym roku użyte, więc to tak, chyba trzeba po taczkę iść, żeby tutaj ziemię wybrać i przewieźć na kupkę tam.
Co różni miastowego od wieśniaka? Tamten musi za siłownię płacić. Ja mam za darmo i jeszcze dodatkowo zrobię pożyteczną robotę i pobędę na świeżym powietrzu. Właśnie robiłem tricepsy, bicepsy, ramiona, barki. Wszystko pracuje. Teraz pora na biceps. Tutaj mamy poprzedni kompost, na który doszło mnóstwo cennego surowca i powiększony został dwa razy. Tam są, tam jest kupka po wykopie. Stamtąd też będzie mnóstwo na kompost rzeczy, tylko trzeba wytrząsnąć ziemię najpierw stamtąd. Tu już jest ten nowy, proszę bardzo. To ten jest na razie troszeczkę mniejszy, ale to zależnie jakie palety będą użyte, więc odpowiednio dostosuję jego długość. No i tutaj mamy już zebraną ze środka podwórka przerobioną, mocno przepaloną trawę. Myślę, że ma przynajmniej rok, może dwa. E, tutaj i zaraz ją wrzucę do, do tego dołka i będzie wszystko na dzisiaj.